Pokażę Ci, jak liczyć miejsca zerowe funkcji kwadratowej, wykorzystując postać ogólną funkcji kwadratowej i wzór na deltę. Postać ogólna to jest ax do potęgi drugiej plus bx plus c. Liczby a, b i c to współczynniki. Będą nam potrzebne do liczenia delty, na którą wzór jest b kwadrat odjąć 4 razy a razy c. I od tej delty wszystko zależy, to znaczy czy jest jedno miejsce zerowe, czy dwa, czy brak miejsc zerowych. Jeśli policzysz deltę i delta wyjdzie Tobie mniejsza od zera, to znaczy, że jest zero rozwiązań. Jeśli policzysz deltę i delta wyjdzie Tobie równa 0, to znaczy, że jest jedno rozwiązanie. A gdy policzysz deltę i delta wyjdzie Ci dodatnia, to znaczy, że są dwa rozwiązania. Gdy delta wyszła ujemna, jest zero rozwiązań, nie potrzebujemy już żadnych wzorów, bo po prostu tych miejsc zerowych nie ma. Ale jeśli delta wyszła 0, to jest jedno rozwiązanie i jest wzór na to jedno rozwiązanie. To nasze rozwiązanie, czyli ten nasz x, jest równy minus b przez 2a. B i a to są nadal te współczynniki tutaj z postaci ogólnej wzięte. A jeśli delta wyszła dodatnia, mamy dwa rozwiązania, x1 równy minus b minus pierwiastek z delty na 2a oraz drugie rozwiązanie x2 równa się minus b dodać pierwiastek z delty dzielone przez 2a. Teraz pokażę Ci, jak w praktyce zastosować te wzory. Wyznacz miejsca zerowe funkcji kwadratowej, o ile istnieją. Żeby dowiedzieć się, czy funkcja kwadratowa ma miejsca zerowe, to trzeba policzyć deltę. Przypomnę Tobie wzór na deltę. Delta to b kwadrat odjąć 4 razy a razy c, czyli trzeba mieć literę b, a i c. Zrobimy podpunkt a. W podpunkcie a współczynnik a, ten we wzorze na deltę, to dwójka, bo to jest to, co stoi przed x kwadrat. Współczynnik b to jest to, co stoi przed x, czyli czwórka. I współczynnik c to wyraz wolny, czyli minus szóstka. Zapiszę tu a jest równe 2, b jest równe 4, a c jest równe minus 6. Liczymy deltę. Delta równa się b kwadrat, czyli 4 do potęgi drugiej, odjąć 4 razy 2 razy minus 6, biorę w nawias, bo jest to liczba ujemna i mnożymy ją przez dwójkę, więc bierzemy minus szóstkę w nawias. 4 do potęgi drugiej to jest 16, minus 4 razy 2 to jest minus 8 razy nadal minus 6. Zatem 16 I teraz tak, masz tu minus 8 razy minus 6, dwie liczby ujemne pomnożone przez siebie dadzą liczbę dodatnią, a 8 razy 6 to jest 48, czyli mamy dodać 48, to jest równe 64. Delta wyszła dodatnia, to oznacza, że są dwa miejsca zerowe. Będziemy do nich potrzebować pierwiastka z delty. Pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z 64, to jest 8. X1 równa się minus b minus pierwiastek z delty na 2a, czyli u nas to będzie minus 4 minus 8 na 2 razy 2. Minus 4 minus 8 to minus 12, 2 razy 2 to 4 i to jak podzielimy, to będziemy mieć minus trójkę. X2, czyli prawie to samo, tylko że tam będzie plus pierwiastek z delty, też dzielone przez 2a, czyli mamy minus 4 dodać 8 na 2 razy 2, czyli już wiemy, że 4, minus 4 plus 8 to jest 4, dzielone na 4 i to jest równe 1. Czyli miejscami zerowymi tej funkcji kwadratowej w podpunkcie a są liczby minus 3 oraz 1. Przejdźmy do podpunktu b. Pierwsze, co zrobimy, to odczytamy współczynniki. A, czyli to, co stoi przed x kwadrat, to jest 1 trzecia, b, to, co stoi przed x, to jest minus 4 oraz c to jest wyraz wolny, czyli dwunastka. Liczymy deltę, żeby się dowiedzieć, czy są miejsca zerowe. B kwadrat, czyli minus czwórka do kwadratu, koniecznie w nawias, ponieważ do kwadratu musimy podnieść całe minus 4, odjąć 4 razy 1 trzecia razy 12. To jest równe. Minus 4 do kwadratu 16, minus 4 razy i tutaj mamy 1 trzecią razy 12, a 12 to jest 12 pierwszych, czyli możemy tutaj skrócić sobie trójkę i dwunastkę przez 3. 3 dzielone na 3 to jest 1, 12 dzielone na 3 to jest 4, czyli 4 razy 4. I to jest równe 16 odjąć 16, czyli 0. Jeżeli delta wyszła 0, to znaczy, że mamy jedno miejsce zerowe i wzór na to jedno miejsce zerowe to jest minus b przez 2a, czyli minus b u nas minus minus 4 dzielone przez 2a, czyli 2 razy 1 trzecia, to jest równe minus minus 4 to jest czwórka, 2 razy 1 trzecia to 2 trzecie. Mamy tutaj dzielenie, więc zamieniamy na odwrotność mnożenia, to będzie 4 razy 3 drugie i czwórka z dwójką również się skróci. Podzielimy przez 2, 2 na 2 to jest 1, 4 na 2 to 2 i dostaniemy 2 razy 3, czyli 6. Czyli miejscem zerowym tej drugiej funkcji w podpunkcie b jest szóstka. Przejdźmy do podpunktu c. Odczytamy współczynniki.
Przed x kwadrat stoi minus 5, czyli a jest równe minus 5. Tutaj x jest 1, więc to b to jest to, co przy nim stoi, czyli 1. I wyraz wolny to minus 2, czyli c jest równe minus 2. Liczymy deltę. Delta równa się b kwadrat, czyli 1 do kwadratu, odjąć 4 razy a, czyli minus 5 razy c, czyli razy minus 2. Czyli mamy 1 do kwadratu to jest 1. Dalej minus 4 mnożymy z minus piątką, to będziemy mieć plus 20. I jeszcze to jest pomnożone przez minus 2, czyli mamy 1 odjąć 40, czyli minus 39. Delta wyszła ujemna. I w tym przypadku nie mamy miejsc zerowych. Wyznacz miejsca zerowe funkcji. Polecenie jest tutaj takie samo jak w poprzednim zadaniu, ale funkcja nie jest w postaci ogólnej. Żeby funkcję sprowadzić do postaci ogólnej, wystarczy wykonać działania, które tu mamy. Na początku mamy mnożenie i w pierwszej kolejności dwójkę zostawię przed nawiasem, a przemnożę te dwa nawiasy. Wykonam tutaj 4 mnożenia, bo x pomnożę z x, x razy minus 2, 1 razy x i 1 razy minus 2. Wszystko zapiszę w nawiasie, bo później jeszcze trzeba będzie to przemnożyć przez dwójkę. X razy x to jest x do potęgi drugiej, x razy minus 2 to jest minus 2x, 1 razy x to jest 1x, czyli po prostu zapiszę dodać x, 1 razy minus 2 to jest minus 2. Za nawiasem jest jeszcze minus 4, więc przepiszę. Zanim przemnożę przez 2, to uporządkuję nawias. Tu mam dwa wyrazy podobne. Minus 2x dodać x, to będzie minus 1x, czyli mamy tak x kwadrat minus ten 1x i odjąć 2. I na końcu jeszcze minus 4. Przemnażamy dalej. 2 razy x kwadrat to 2x kwadrat, 2 razy minus x to jest minus 2x, 2 razy minus 2 to jest minus 4 i na końcu jest jeszcze minus 4. Czyli nasza funkcja w postaci ogólnej ma wzór 2x kwadrat odjąć 2x odjąć 4 odjąć 4, czyli odjąć 8. Z postaci ogólnej odczytujemy współczynniki, czyli a to jest to, co przed x kwadrat, czyli 2, b to jest to, co przy x, czyli minus 2 i c na samym końcu minus 8. Liczymy deltę. Delta ma wzór b kwadrat odjąć 4 razy a razy c, czyli u nas delta jest równa minus 2 do kwadratu minus 4 razy 2 razy minus 8, czyli minus 2 do kwadratu to jest 4, Minus 4 razy 2 to jest minus 8, jeszcze razy minus 8. Dalej mamy 4, minus razy minus daje plus, czyli jest plus 64, czyli delta wychodzi 68. Delta wyszła dodatnia, więc są dwa miejsca zerowe i tam do wzoru potrzebny jest pierwiastek z delty, czyli najpierw liczymy pierwiastek z delty. Pierwiastek z delty jest równy pierwiastek z 68 i teraz 68 to jest 4 razy 17. Korzystając z takiego wzoru, że pierwiastek z a razy b to jest pierwiastek z liczby a razy pierwiastek z liczby b, rozkładam to. Pierwiastek z 4 razy pierwiastek z 17. Ja tu celowo wzięłam czwórkę, bo właśnie wiemy, że pierwiastek z 4 to jest 2. Zależało mi na takiej liczbie, której znam pierwiastek. Czyli mamy dwa pierwiastki z 17 i to jest pierwiastek z delty. Teraz liczymy x1, to jest minus b minus pierwiastek z delty na 2a oraz x2 i to będzie to samo, tylko że z plusem, plus pierwiastek z delty dzielone przez 2a. X1 równa się minus b, czyli minus minus 2, minus pierwiastek z delty, czyli minus 2 pierwiastki z 17 i wszystko jest podzielone przez 2a, czyli 2 razy 2. To jest równe. Minus i minus daje plus, czyli będzie 2, odjąć 2 pierwiastki z 17, dzielone przez 4. I tutaj każdy z tych wyrazów, i dwójka, i dwa pierwiastki z 17, i czwórka, dzieli się przez 2. Dlatego każdy z nich podzielę. 2 dzielone na 2 da nam 1, minus 2 pierwiastki z 17 dzielone na 2 da nam minus pierwiastek z 17, bo dwójka się skróci. 4 dzielone na 2 to 2. Liczymy x2, to jest to samo, tylko że z plusem, czyli jest minus minus 2 plus 2 pierwiastki z 17 przez 2 razy 2, czyli 4. Czyli nasze x2 jest równe 2 dodać 2 pierwiastki z 17 przez 4. I tutaj znowu możemy skrócić przez 2, 2 na 2 1, 2 pierwiastki z 17 na 2 to pierwiastek z 17 i 4 na 2 to 2. I to są miejsca zerowe tej funkcji f.